Dzień dobry. W tym poradniku przedstawię Państwu zakładkę Nieaktualne ogłoszenia. Jest to wersja dla osób lub firm nieposiadających kont pakietowych. Aby przejść na panel, musimy się zalogować. Klikamy logowanie. Następnie wpisujemy adres mailowy i hasło. Państwo wpisaliście te dane w formularz rejestracyjny podczas zakładania konta na naszym portalu. Ja wpisuję tu tylko przykładowe dane. Klikamy Zaloguj. Po zalogowaniu na panel omawiana zakładka znajduje się tu. Klikamy. W tej zakładce widzą Państwo wszystkie ogłoszenia, które zostały usunięte. Mogą Państwo również z tego poziomu dodać nowe ogłoszenie lub zapoznać się z naszą aktualną ofertą. O dodawaniu nowego ogłoszenia opowiadam Państwu w osobnym poradniku, dlatego ten punkt pominę. Obok znajduje się przycisk Szukaj. Omawiam go w tutorialu dotyczącym zakładki Twoje oferty pracy. Przypomnę tylko, że przycisk służy do wyszukiwania ofert po tytule, nie po treści. Poniżej znajdą Państwo informacje dotyczące liczby ogłoszeń opublikowanych, odnośnik do poradnika, jak redagować oferty, jak podejrzeć aktywną już ofertę oraz adres mailowy, pod który mogą Państwo napisać, jeśli chcą Państwo uzyskać informacje o pulach ogłoszeń pojedynczych. W tym poradniku nie będę o tym mówiła szerzej, gdyż te tematy również omawiam w tutorialu dotyczącym zakładki Twoje oferty pracy. Poniżej znajdą Państwo informacje, jak przywrócić ważność nieaktualnego ogłoszenia. O tym opowiem Państwu w tym poradniku. Przejdźmy do tabeli Nieaktualne ogłoszenia. Znajdą tu Państwo wszystkie oferty, które zostały dezaktywowane, czyli usunięte. Na początku tabeli znajdą Państwo datę dodania oferty oraz datę jej aktualizacji. W przypadku ogłoszeń pojedynczych będzie to data aktywacji oferty, czyli jej opłacenia. Obie daty mogą być identyczne, jeśli ogłoszenie zostało aktywowane w dzień jego dodania, bądź różne, jeśli najpierw dodaliście Państwo ofertę, a na przykład po 2 dniach ją opłaciliście. Dalej mamy status oferty. W tej zakładce wszystkie ogłoszenia będą miały status nieaktywne.
Następnie licznik odwiedzin, czyli liczbę osób, która kliknęła w ogłoszenie, kiedy było ono aktywne. Dalej tytuł ogłoszenia oraz narzędzia. W narzędziach mamy do wyboru edytuj lub przywróć. Przywracanie ogłoszeń to tak naprawdę najważniejsza funkcja dostępna w tej tabeli. Aby jednak po przywróceniu ogłoszenia było ono aktywne na serwisie, należy je opłacić. Dlatego po kliknięciu w przycisk Przywróć zostają Państwo od razu przeniesieni do systemu płatności DotPay. Po opłaceniu oferty zostaje ona przeniesiona do tabeli Twoje ogłoszenia w zakładce Twoje oferty pracy. Ogłoszenia mogą również Państwo edytować przed jego przywróceniem. Klikamy Edytuj. Proszę pamiętać, aby zapisać wszystkie zmiany. Pod tabelą znajdą Państwo odnośnik do naszych dodatkowych usług. Po kliknięciu w przycisk Dowiedz się więcej zostaną Państwo przeniesieni na podstronę z naszą aktualną ofertą i dodatkowymi możliwościami, które wpłyną na promocję zarówno Państwa firmy, jak i dodanych przez Państwa ogłoszeń. Jeśli obejrzeliście już Państwo wszystkie poradniki dotyczące panelu pracodawcy i nadal mają Państwo pytania, zapraszam na czat online. Jesteśmy do Państwa dyspozycji od poniedziałku do piątku w godzinach 8-16. Na wszystkie wiadomości pozostawione po godzinie 16 odpowiemy następnego dnia roboczego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych tutoriali, na których omawiam pozostałe zakładki.